Dla kraju chwały i grodu potęgi, wierni my bracia, nie żadne łazęgi, w potrzebie staniem, biedzie się nie damy, bractwo to ustanawiamy. Gdyby ktoś chciał rodzinne strony z nagła najść, będzie usieczony, znano jest. Kondycja nasza do tańca i do pałasza. A gdyby znalazł się gdzie nadwierzchowy, grubą mu solą damy hajda weryta, jest nasze skuteczne i ta gitara prostowanie.
Preludium regencji i zwiastun nareszcie radosnych królewskich wydarzeń w kronice. W dniu świętych Kosmy i Damiana kurkowe strzelanie w kasztelanii Bytom.
Pan Władysław Hrabia Leżyński jest pełnomocnikiem Polskiego Ruchu Monarchistycznego na kraje niemieckojęzyczne, a więc Szwajcarię, Księstwo Liechtenstein, Austrię i Niemcy. Jednocześnie jest moim doradcą, doradcą Polskiego Ruchu Monarchistycznego do spraw ekonomicznych i gospodarczych. Jest to fachowiec. Zresztą tu w gronie tym są sami fachowcy. Pan Tomasz Jaksa-Mokulski jest naszym doradcą do spraw kulturalnych. Pan Ireneusz Dobrowolski jest doradcą do spraw wojskowych i obronności. Ja otaczam się ludźmi uczciwymi i fachowcami. I na takich będę zawsze stawiał.
Jesteśmy działaczami Polskiego Ruchu Monarchistycznego, partii młodej, ale prężnej, prężnie działającej. Na czele naszej partii, naszego ruchu stoi Leszek Hrabia Wierzchowski, regent.
Jeżeli chodzi o naszego regenta, to Leszek Wierzchowski ma tytuł książęcy.
Polski Ruch Monarchistyczny, który w tych dniach obchodził swoją pierwszą rocznicę, jest partią polityczną tylko dlatego, żeśmy mieli prawa polityczne. Mamy 8 oddziałów w kraju i 3 zagraniczne. Mamy swoje oddziały nawet w Republice Południowej Afryki, w Australii i w Belgradzie. Naszym zdaniem szlachcic naszych czasów, a tym bardziej XXI wieku, nie mieści się w pojęciu pan i sługa. Jest to człowiek uczciwy, który służy ojczyźnie, społeczeństwu.
A gdyby tutaj nam podskoczył który z cienkim mu śrutem z grubej damy rury, z grubej mu rury w chudą damy szyję, nimo prawa nie pożyje. Co możemy powiedzieć o naszym kandydacie na króla? Ma 40 lat, światły umysł, ukończone studia wyższe, poczucie humoru. Jest spadkobiercą jednego z największych rodów Rzeczpospolitej. Obiecujemy, że jak tylko zgodzi się na ujawnienie swego inkognito, to będziecie pierwsi, którzy o tym się dowiecie.
Niech żyje król!
Niech żyje król, wiwat król na stojąco. To
Tylko przez 3 dni we wrześniu mężczyźni mogli się w Warszawie bezkarnie oglądać za spódniczkami. Królewski zespół szkockich tańców ludowych pobudził monarchistyczne tęsknoty w mieście, które ma już nowy zamek królewski i stare łazienki. Przy okazji festiwalu Szkoci sprawdzili krzepę Polaków w dyscyplinie z czasów, kiedy oba nasze kraje porastał wysoki las, tyle że u nas później wynaleziono siekierę. Wypadliśmy cienko. Aż dziw, że wam się udało wyszarpać z objęć starszego brata, a nam dotąd nie, mówili Szkoci po szkocku i pokazywali prawdziwe bicepsy. Honor polskich drwali usiłował ratować Władysław Komar.
The name whisky originally derives from uisge beatha, meaning water of life, and comes from the Gaelic, the ancient language of Scotland.
Samo słowo whisky pochodzi od celtyckiego słowa uisge beatha, co znaczy dosłownie woda życia. W kompozycjach Walkera używa się 40 różnych gatunków z różnych destylarni. Bardzo proszę podchodzić i wąchać, śmiało, zdecydowanie wkładać nos do szklanki, żeby wyraźnie czuć.
Po naszemu okowita, tyle że zażywa się doustnie, a nos szczelnie zatyka. Różnica taka, że po zażyciu u nas niestety nic nie zostaje w kieliszku. Tysiące koni mechanicznych z najlepszych stajni Japonii, Ameryki i Europy. Zdobywcza kawaleria na kółkach, po opanowaniu wszystkich dróg bitych na świecie, ruszyła na podbój bezdroży. Książę Borghese w roku 1907 nie zahaczył o Warszawę tylko dlatego, że wtedy jeszcze Polska nie leżała na drodze z Francji do Chin.
Po raz pierwszy w skali światowej gościmy w Warszawie tak wspaniały rajd samochodowy i na takiej trasie jak Paryż-Pekin, wynoszący tylko 16 300 i jeszcze coś tam kilka kilometrów. 27 dni za kierownicą, tak samo powiedzmy na motorze jadąc. Przecież to jest coś wspaniałego.
Tylko pozazdrościć, że są inni, którzy mogą sobie pozwolić właśnie na takie samochody, mogą jeździć. Wspaniała sprawa. No i sama organizacja rajdu u nas, że przejeżdża przez Polskę, też przyjemność popatrzeć, oderwać się trochę od rzeczywistości.
Jedna strona walczy o kawałek chleba, strajki, ludzie się biją, a druga strona rozrzuca tak pieniądze.
Smutno, że tu nie ma niestety, powiedzmy, naszych samochodów. Jakby wyszykowali jakąś Warszawę, powiedzmy, czy jakiegoś Poloneza dobrego, powiedzmy, żeby to, powiedzmy, jakoś pojechało.
No nie, nie jest to impreza, proszę pana, dla Polaków. No przejezdnie to tak, tylko tyle, że wie pan, ale to kosztuje jednak. Nas kosztuje wszystkich, wszystkich Polaków. No jednak my na to pracujemy.
Sztuka oszałamia, ale nie powinna dezorientować. Prosimy o przyjęcie do wiadomości, że panie prezentują fryzury. I z tego tytułu jest pokaz i na tę okoliczność bankiet.
Sam doszedł do wszystkiego. Przekroczył ciasne ramy fryzjerstwa i całym sercem poświęcił się pogoni za sztuką.
Bufety są szeroko rozstawione, muzyka przygotowana, piękne kobiety.
Vidal Sassoon obchodzi w Warszawie 50-lecie swoich działań z włosem i pod włos, które przyniosły mu światową sławę.
Dla mnie moda jest jedna. U dziewcząt ładne nogi, to już jest połowa sukcesu. Rajstopki z lajkry, mini i szpileczka.
Moda dla mnie równa się seks. Dlatego preferuję bardzo krótkie spódniczki. Najchętniej topless do tego.
W ogóle moda jest mi niepotrzebna, wie pan?
Moda przede wszystkim potrzebna jest wszystkim, którzy nie mają wyraźnej swojej osobowości.
W każdej dziedzinie ludność domaga się króla. Wokół każdego z królów gromadzi się dwór.